Jaki jest najbardziej znany obraz świata? To trudne pytanie, bo co to w ogóle znaczy znany obraz? Załóżmy, że znany obraz to taki, który mogło zobaczyć najwięcej osób, a zatem jest najbardziej rozpoznawalny. A jak sprawić, aby obraz, który zwykle jest jeden i na przykład wisi na ścianie w muzeum, albo co gorsza jest do ściany pałacu albo kościoła przyczepiony, bo jest freskiem, jak sprawić, żeby taki obraz zobaczyły miliony ludzi? Oczywiście trzeba go powielić. Trzeba wydrukować go w wielu egzemplarzach jako stronę w książce albo plakat, tak żeby mógł trafić on przed oczy ludzi, którzy nie będą specjalnie do niego fatygowali się ze swojego stałego miejsca zamieszkania. Oczywiście nie jest to wniosek nowy. Już artyści renesansu zdawali sobie sprawę, że aby ich pozycja jako malarzy mogła rosnąć, a zatem aby mogli oni żądać wyższych cen za swoje obrazy, no to muszą oni być znanymi malarzami, ich dzieła muszą być powszechnie znane. Być może pierwszą gwiazdą sztuki, która czuła, że sprawnie przeprowadzona akcja P R-owa może uczynić z gwiazdy supergwiazdę, był Rafael. Jego prace były przetwarzane do form graficznych, drukowane w bardzo wielu egzemplarzach i rozpowszechniane w całej Italii i w całej Europie. Dzięki temu wykształcony szesnastowieczny Europejczyk mógł znać dzieła Rafaela, mógł zobaczyć, w jaki sposób komponował on swoje obrazy, w jaki sposób uzyskiwał harmonię form bez jazdy kosztownej, drogiej, niebezpiecznej do Italii. Oczywiście te graficzne reprodukcje to dawały tylko namiastkę kunsztu, namiastkę talentu Rafaela. Nie pokazywały jego techniki malarskiej, nie pokazywały wreszcie nawet kolorów, jakich używał do malowania swoich dzieł, ale one pokazywały, że Rafael jest wielkim artystą. No dobrze, czyli jaki jest ten najbardziej znany, najbardziej rozpowszechniony obraz na świecie? Kilka tygodni temu zadaliśmy to pytanie na Facebooku. Jakie było, jakie były odpowiedzi? Można się było tego oczywiście spodziewać. Mona Lisa, Ostatnia wieczerza Leonarda czy Stworzenie Adama Michała Anioła. Oczywiście są to bardzo znane obrazy. To są być może faktycznie najsłynniejsze, najbardziej rozpoznawalne obrazy w Europie, w kulturze zachodniej. Ale przecież świat nie kończy się na cywilizacji zachodniej. Świat nie kończy się na Europie i Ameryce Północnej. Daleko na wschodzie jest zupełnie inna cywilizacja, w której historia sztuki przebiegała inaczej, która rosła inaczej i w której też żyją setki milionów, miliardy prawie ludzi. Sinosfera, czyli cywilizacja chińska. I być może właśnie najbardziej rozpoznawalnym, najbardziej rozpowszechnionym obrazem, jaki kiedykolwiek powstał, to wcale nie jest żaden z wielkich artystów, jeden, żaden z wielkich dzieł europejskich okresu renesansu, ale obraz, który powstał w dwudziestym wieku i być może teraz zobaczycie go pierwszy raz w życiu. Mao Zhuxi Qiu Anyuan, pędzla Liu Chunhua.
Przewodniczący Mao idzie do Anyuan. Obraz przedstawia epizod z życia młodego Mao Zedonga, czyli późniejszego przywódcy komunistycznych Chin, gdy w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, wkrótce po powstaniu Komunistycznej Partii Chin, udał się on do Anyuan w prowincji Jiangxi, aby wesprzeć strajkujących tam górników. Ale jak to się stało, że ten obraz stał się tak popularny, że być może jest najbardziej rozpowszechnionym obrazem na świecie?
Obraz został namalowany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku. W Chinach szalała wtedy rewolucja kulturalna, wielki ruch polityczno-społeczny zapoczątkowany przez Mao Zedonga, którego deklarowanym celem było oczyszczenie państwa z elementu burżuazyjnego i całkowita przebudowa chińskiego społeczeństwa w duchu maoizmu. Wydarzenia rewolucji kulturalnej były gwałtowne, a nawet krwawe.
Na czele rewolucji kulturalnej stali Hunwejbini, Czerwona Gwardia młodych komunistów, którzy postawili sobie za cel zburzyć, zwalczać cztery stare. Czym były te cztery stare? Stare idee, stara kultura, stare zwyczaje i stare nawyki. Chodziło o to, aby zetrzeć wszelkie ślady dawnych imperialnych, feudalnych Chin i na ich miejscu zbudować nowe, komunistyczne, czerwone społeczeństwo. To ścieranie z ziemi resztek feudalizmu, pozostałości dawnej potęgi Chin, no niestety odbywało się często bardzo brutalnie. Bo co może symbolizować dawną, dawne czasy? Zabytki, sztuka, kultura, to wszystko miało przestać istnieć. Hunwejbini nie znali litości ani dla intelektualistów, którzy reprezentowali dawny porządek, których wysyłali na przymusową reedukację, ani dla dzieł sztuki, dla dzieł architektury. Tysiące arcydzieł dawnej sztuki chińskiej niestety przepadło, zniszczonych jako symbole tego dawnego feudalnego porządku, które nie miały, nie mogły znaleźć miejsca w nowym, szczęśliwym komunistycznym świecie chińskim. Liu Chunhua, czyli autor obrazu Mao idzie do Anyuan, był Hunwejbinem, studiował na Pekińskiej Akademii Sztuk Stosowanych. Namalował ten obraz wspólnie z kolegami i tam zobaczyła go Jiang Qing, żona Mao Zedonga. Zobaczyła go i stwierdziła, że to jest obraz tego, jak powinna wyglądać sztuka. Sztuka, która także ma być wprzęgnięta w ten wielki zaprzęg dziejowy, to ona ma być jednym z narzędzi walki z czterema starymi i zakorzeniania na gruncie chińskim czterech nowych. Kazała powielić ten obraz jako plakat w dziewięciuset milionach egzemplarzy. Być może było to więcej niż jedna sztuka na każdego żyjącego wtedy Chińczyka. Plakaty z tym obrazem pojawiły się wszędzie, we wnętrzach i na zewnątrz budynków, w domach zwykłych Chińczyków i w urzędach. Wkrótce ten obraz zaczął żyć własnym życiem. Pojawił się na znaczkach pocztowych, na różnych przypinkach. Wreszcie zaczął być malowany na innych obrazach. Stał się ikoną zmian, ikoną rewolucji kulturalnej, ikoną budowy nowego komunistycznego społeczeństwa w Chinach.
Dlaczego tak spodobał się Jiang Qing? Dlaczego stwierdziła, że to jest właśnie to narzędzie, którym zmieni Chiny? Ten język sztuki, który pozwoli zbudować nowe społeczeństwo. Przede wszystkim, czy tak mogła wyglądać droga Mao do Anyuan? Czy w romantycznej pozie mógł on iść przez niezwykle malowniczy chiński krajobraz w rozwianej szacie, by zmieniać świat, by rozpoczynać komunistyczną rewolucję? No, oczywiście nie. Dlatego ten obraz jest oczywiście rewolucyjny, oczywiście komunistyczny, ale także bardzo romantyczny. To jest coś, co określamy, określamy mianem rewolucyjnej romantyki, romantyzmu rewolucyjnego. Kiedy ja pierwszy raz zobaczyłem Mao idącego do Anyuan, to skojarzył mi się z nim ten obraz. Wędrowiec nad morzem mgły Kaspara Dawida Friedricha z tysiąc osiemset osiemnastego roku. I faktycznie na pierwszy rzut oka te obrazy są bardzo podobne. Oba przedstawiają dużą, centralnie umieszczoną na pierwszym planie postać ludzką, a w tle niesamowicie malowniczy, piękny krajobraz z górami i chmurami. Ale na tym podobieństwa się raczej kończą. Szczegóły tych obrazów są różne, odmienne, a zatem i ich przekaz jest inny. Wędrowiec stoi do nas odwrócony tyłem, nie możemy go zidentyfikować, to może być każdy. A Mao jest odwrócony przodem. Nie ma wątpliwości, że to właśnie jest przywódca komunistycznych Chin w swoim młodym wieku. Wzrok wędrowca najprawdopodobniej spoczywa gdzieś daleko na krajobrazie, na odległych szczytach górskich, na odległych chmurach. A wzrok Mao jest skupiony na jednym celu. Nie wiemy, co to jest za cel. Być może Anyuan, do którego idzie, ale być może to skupienie wynika z tego, że widzi on już dalsze cele, rewolucję komunistyczną w Chinach. Dłonie Mao są zaciśnięte w pięści. Jest on zdeterminowany, to jest to człowiek, który wie, czego chce. Na pierwszy rzut oka jest to widoczne i namalowane, a zatem wymowa tego obrazu jest zgoła odmienna. Wędrowiec to wydaje się być człowiek, który stracił sens życia, który poszedł w góry i cały nastrój tego obrazu pokazuje, że te góry, te chmury, które rozprzestrzeniają się u jego stóp, to ma być jego źródło inspiracji, natchnienia. Może tam właśnie, w tym malowniczym, romantycznym krajobrazie stara się odnaleźć sens życia. Mao żadnego sensu nie musi już szukać. Ten piękny krajobraz jest za nim, on idzie w zupełnie innym kierunku. On idzie w kierunku rewolucji komunistycznej. On idzie, by czynić wielkie rzeczy, by odmieniać Chiny. Jest zdeterminowany, on już wie, czego chce. I cały ten obraz o tym mówi. Czy te obrazy mają równą jakość artystyczną? Chyba nie. Czy ten obraz, czy Mao idący w kierunku Anyuan, idący do Anyuan, stałby się takim hitem, takim, taką ikoną, gdyby nie to, że został dekretowo rozpowszechniony w setkach milionów egzemplarzy? Raczej nie. Wtedy w Chinach takiej propagandowej sztuki powstawało mnóstwo, jednak te obrazy nie są ani trochę znane. A jednak tak ułożyły się dzieje historii sztuki, że to wcale nie Mona Lisa, nawet nie Wędrowiec nad Morzem Mgły jest tym obrazem, który jest najczęściej reprodukowany, ale propagandowy plakat, który miał zmieniać świat i zwalczać dawną sztukę, by budować nową.
Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Kliknij poniżej, aby zobaczyć, co to jest rokokoko i kliknij tutaj, aby subskrybować ten kanał. Wejdź także na mojego bloga w w w kropka good idea kropka archi. Dzięki i do zobaczenia.